Echo Słowa. Rozważanie Andrzeja Szepe.
Apostoł Piotr napisał: Wszyscy zaś wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. O pokorze trudno jest mówić, zbyt często wydaje się, że mamy do czynienia z maską pokory. Jednak przyoblec się w pokorę wobec siebie nawzajem nie oznacza przyobleczenia maski, ale odnosząc to do czasów apostoła Piotra, jakby fartucha, który nosili niewolnicy. W ten sposób było wiadomym, kto służy, kto jest wyżej, a kto niżej w hierarchii społecznej. Pan Jezus przyszedł jako ten, który służy. Największy przywódca w historii Izraela, Mojżesz, był najbardziej pokornym człowiekiem. Serce pokorne ma wiele wspólnego z sercem skruszonym. W księdze Izajasza możemy przeczytać, Bóg mówi: Jestem z człowiekiem skruszonym i pokornym, aby ożywić ducha pokornych i tchnąć w życie w serce skruszone. Dopóki patrzymy na siebie jak na zbawionych grzeszników, w których serca Bóg tchnął swojego świętego ducha, jesteśmy bezpieczni. Dopóki uważamy innych za wyżej stojących od siebie, jesteśmy bezpieczni. Dopóki jesteśmy gotowi służyć innym, a nie sobie, jesteśmy bezpieczni. Ale kiedy przechodzimy tę cienką granicę, kiedy uważam, że jako chrześcijanin jestem lepszy od innych, to zamiast cudownej Bożej łaski napotykamy na Boży sprzeciw. Bóg pysznym się sprzeciwia, trzyma ich z dala od siebie. Pokornym zaś daje łaskę, ożywia ducha pokornych, żeby tchnąć życie w ich serca.